Zapraszam na kartę dnia. Dzisiaj możesz wybrać swój kolor, żółty, fioletowy, niebieski i odkryj jedną kartę dla każdego koloru. Karta dnia dla żółtego, ok. Karta dnia jest to król buław. To znaczy, że dzisiaj jedna z dwóch opcji, albo będziesz miał do czynienia z jakimś mężczyzną, prawdopodobnie na jakiejś pozycji szacunku z Twojej strony, czyli to może być szef, ojciec, mąż, przyjaciel, ktoś, kogo postrzegasz jako osobę właśnie, nie wiem, wyższą od Ciebie, godną szacunku, gdzieś, nie wiem, starszą i tak dalej. I jest to jakaś interakcja z tą osobą, po prostu. Wejdziesz w jakąś interakcję, może to jest spotkanie, może to jest telefon. Jeżeli jesteś mężczyzną, to może się to też wiązać z potrzebą Twojego wykazania się dzisiaj jakąś konkretną siłą, jakąś siłą charakteru, jakąś siłą działań, bycie konsekwentnym. To jest dla Ciebie ważne dzisiaj, żeby być konsekwentnym, że jeżeli sobie coś zaplanujesz, zrealizuj to dzisiaj. To jest wyjątkowo dla Ciebie dzisiaj ważne. I teraz kolejna karta dla fioletowego flamastra. Karta odwróconego rydwanu. Co to może znaczyć dla Ciebie? Prawdopodobnie dzisiaj niewiele będziesz się poruszała. Możliwe, że będziesz się, utkwisz gdzieś, czyli nie wiem, na przykład próbowałaś czy próbowałeś gdzieś pojechać, ale coś stanie na przeszkodzie i jednak ten wyjazd, czy przejazd, czy dojazd będzie utrudniony bądź niemożliwy. Chciałaś gdzieś pojechać, a na przykład musisz zostać w domu z jakiegoś powodu, lub też możesz też czuć niemoc ruszenia się na jakiejś płaszczyźnie emocjonalnej. Czyli chcesz już gdzieś tam przejść do kolejnego etapu emocjonalnego, nie wiem, z kimś, ze sobą, ale masz blokadę, masz niemoc przejścia do kolejnego etapu w dniu dzisiejszym. Taką po prostu takie poczucie bycia utkniętym czy utkniętą w jakiejś rzeczywistości, mentalności, sposobie myślenia. Możesz dzisiaj po prostu się wkręcić w jakiś sposób myślenia, w jakiś sposób postrzegania i po prostu nie móc się ruszyć z tego sposobu. Oczywiście mając tego świadomość, możesz jakoś na to wpłynąć. I karta dnia dla niebieskiego flamastra.
Jest to odwrócona karta. Ta karta, nie będąc odwróconą, opisuje dobrobyt i zadowolenie. Jednak u Ciebie jest odwrócona, więc prawdopodobnie dzisiaj nie będziesz w pełni z czegoś usatysfakcjonowana czy usatysfakcjonowany. Z czegoś, może z jakiegoś wyniku pracy, może z jakiejś interakcji. Będzie jakby wystąpi coś, co gdzieś tam jest, mogłoby przynieść dobry rezultat, ale rezultat nie będzie taki, jakiego oczekujesz. Będzie, nie mówię, że zły, ale niesatysfakcjonujący. Czyli na przykład, no nie wiem, robisz sobie kawę, ale nie wiem, jest za zimna albo jest za gorzka. To może być naprawdę mała rzecz. Taka właśnie jak, nie wiem, jedzenie ci, albo idziesz do, nie wiem, zamawiasz coś i przywieźli zimne, albo jakieś niedobre, albo coś. Więc to może być naprawdę minimalna rzecz, która po prostu nie jest taka, jaka by mogła być, a mogłaby być bardzo dobra, ale taka nie jest. Lub też może to być właśnie jakaś interakcja, no nie wiem, umówiłaś się z koleżanką, czy umówiłeś się z kolegą i się spotkaliście, ale się okazało, że po prostu, nie wiem, jakiś był markotny czy markotna i w ogóle, nie wiem, jakieś po prostu tylko narzekanie i po prostu nie było to satysfakcjonujące, więc jest to jakiś brak satysfakcji dzisiaj. No ale mam nadzieję, że jakoś całościowo dzień będzie nie najgorszy. Okej, dzięki. Pa, pa.